Kamil Grosicki już w 2015 roku przewidział, że Ousmane Dembele może zdobyć złotą piłkę, ale skąd on to wiedział? Jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami ze świata piłki nożnej, zaobserwuj ten profil i zapraszam do oglądania. Ousmane Dembele w 2015 roku przebojowo wdarł się do pierwszej drużyny Stade Rennes. Od razu został we Francji okrzyknięty wielkim talentem. W sezonie 15-16 w 26 meczach strzelił 12 goli i zanotował 5 asyst. Wczoraj Ousmane Dembele dostał złotą piłkę za poprzedni sezon. W poprzednim sezonie wraz z PSG zdobył potrójną koronę. Dodatkowo był to jego najlepszy sezon w całej karierze. W samej Ligue 1 strzelił 21 goli. Ale skąd Kamil Grosicki wiedział, że Ousmane Dembele może zdobyć złotą piłkę? Kiedy Dembele wchodził do pierwszej drużyny Stade Rennes, grał tam również Kamil Grosicki. I od początku mówił, że Dembele to jeden z najlepszych, jak nie najlepszy piłkarz, z którym grał. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeszcze na koniec pamiętaj, żeby zaobserwować ten profil, polubić ten film i udostępnić go.